Witaj serdecznie, z tej strony Paweł Rawski. A dzisiejsze nagranie chciałem poświęcić trzem magicznym słowom, które teoretycznie są bardzo dobrze znane, ale tak naprawdę w praktyce są bardzo rzadko stosowane. I teraz, jeżeli ktoś, kto to ogląda, jest świeżo upieczonym NLP-erem i używa NLP chociaż troszeczkę, to nie będzie to na temat nie, ale i i. To są trzy magiczne słowa w NLP, które są już bardzo oklepane. To będzie o czymś zupełnie innym, bardziej klasycznym, ale chcę zwrócić Twoją uwagę na te trzy słowa, ponieważ według mnie to są słowa, które potrafią zdziałać dosłownie cuda i otworzyć niemalże każde drzwi. Okay? Pierwsze z tych słów to dziękuję. Za każdym jednym razem, gdy ktoś w Twoim kierunku zrobi cokolwiek pozytywnego, powiedz szczerze dziękuję. Szczerze. Czyli nie takie wyklepane dzięki, tylko takie autentyczne, szczere dziękuję. Dlaczego mówię szczere? Ponieważ jak właściwie je powiedzieć? Wiesz, zwróć uwagę, że wiele razy w Twoim życiu, gdy ktoś Ci podziękował w taki uprzejmy, naturalny sposób, poczułeś się lepiej, zgadza się? Więc jeżeli Ty czułeś się wtedy lepiej, to fajnie jest to samo dawać innym. Jak mówić dziękuję? W bardzo prosty sposób. Jeżeli ktokolwiek zrobi coś dobrego w Twoim kierunku, szczerze, czując wdzięczność za to, co się stało, patrz mu w oczy i naturalnie powiedz dziękuję. Zrób pauzę, jeżeli chcesz powiedzieć cokolwiek później, zrób pauzę, nawet niech ona trwa te kilka sekund, ale powiedz szczerze, patrząc głęboko w oczy, dziękuję. Zdziwisz się tak naprawdę, jak różne mogą być reakcje ludzi, kiedy będziesz im dziękował za każdą jedną rzecz, którą zrobią w Twoim kierunku. Bo w tym momencie uczysz ich tak naprawdę tego, by robili to częściej. To jest taki naturalny, przyjemny i sympatyczny proces nauki. Okay? Więc pamiętaj, dziękuj za wszystko, co dzieje się pozytywnego. Drugie magiczne słowo to przepraszam. Za każdym jednym razem, gdy popełnisz jakiś błąd, wiesz, jesteśmy ludźmi, więc za każdym razem, gdy popełnisz jakiś błąd jako człowiek, po prostu przeproś. Najszczerzej, jak tylko możesz. Magiczne słowo przepraszam bardzo często przychodzi nam najtrudniej przez gardło. Bardzo często boimy się powiedzieć przepraszam, bo nasze ego nas trzyma i myślimy nie, nie powiem przepraszam, bo to ta osoba się myli i tak dalej. Mimo tego, że w głębi wiemy doskonale, że tak naprawdę to my popełniliśmy błąd. I czasem wystarczy powiedzieć, wiesz, przepraszam cię za to, naprawdę zachowałem się jak idiota, czy cokolwiek innego, ale będąc naprawdę szczerym z tym przekazem i wtedy, wierz mi, mogą się zadziać cuda. Okay? Więc przepraszaj za każdym jednym razem, kiedy będziesz wiedział, że popełniłeś błąd, ponieważ popełnianie błędów jest naturalną i normalną rzeczą w naszym życiu i przyznawanie się do nich również <laughs> powinno tą rzeczą być, aczkolwiek niestety nie zawsze jest. Trzecie magiczne słowo to proszę.
Wiesz, ja wiem, że fajnie jest po prostu czasami coś wziąć i zrobić, jednak równie fajnie jest poprosić drugą osobę o cokolwiek. Często trudno nam poprosić kogoś o pomoc, bo uważamy, że my powinniśmy zrobić wszystko, że my już tak dużo wiemy, że my już tak dużo potrafimy, że nie możemy się przyznać do tego, że czegoś nie wiemy i po prostu na zwyczajnym świecie poprosić o to, by ktoś nam pomógł. Jednak to też jest przecież naturalna rzecz. Tak naprawdę nie będziesz potrafił wszystkiego i nie będziesz robił wszystkiego sam i nigdy tak nie będzie. Plus w grupie często pracuje się znacznie fajnie, z drugą osobą pracuje się fajnie, dlatego jeżeli chcesz czegoś, to nigdy, ale to przenigdy nie bój się o to poprosić. I niech to również będzie jak najbardziej szczere, płynące z intencji serca, niech to będzie jak najbardziej spójne z tobą i powiedziane tak, byś patrzył komuś głęboko w oczy, kiedy to mówisz. Za każdym razem, kiedy używasz tych trzech słów, niezależnie od sytuacji, staraj się zawsze patrzeć ludziom głęboko w oczy w momencie, kiedy mówisz te słowa, ponieważ wtedy tak naprawdę możesz zauważyć reakcję, która bardzo często może być bardzo, ale to bardzo sympatyczna, bardzo miła. I często ludzie mogą się zdziwić, że używasz takich słów akurat, które teoretycznie są znane wszystkim, ale w praktyce są używane, wierz mi, za rzadko. Z tego, co widzę, są używane stanowczo za rzadko. Więc ja dziękuję serdecznie za to, że obejrzałeś to nagranie do końca. Mam nadzieję, że było ono dla Ciebie wartościowe i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie.